Chciałbym Wam pokazać krąg wpływu, czyli to, czego uczone są służby specjalne dzisiaj na całym świecie, a nie tego, czego my się uczymy w książkach. I nie mówię o wszystkich książkach, tylko mówię o tych ogólnodostępnych książkach. Czyli chcę, żebyśmy dzisiaj pogadali o rzeczach, które jeżeli mi się to uda zrobić, to być może dzisiaj uzyskamy taki efekt, że wyjdziecie stąd i powiecie, o kurde. I to jest mój cel, czyli nie chciałbym dzisiaj z wami gadać, żeby wam tłumaczyć na przykład, nie wiem, że jakaś wizja jest dobra, albo że coś jest warto robić, albo że czegoś nie warto robić. Chciałbym, żebyśmy pogadali o faktach, ale o takich grubych faktach. I pierwsza z rzeczy w ramach pewnego naszego koła, takiego wpływu, jest zrozumienie, w jaki sposób my jako ludzie powinniśmy się uczyć i w jaki sposób powinniśmy się stawać lepsi. Jakiś czas temu ja to poznałem między innymi dlatego, że mój syn 5 miesięcy temu zaczął na poważnie uprawiać sport, którym są szachy. Nie wiem, czy ktoś z was grał kiedyś w szachy, albo gra, albo trenujecie, albo oglądaliście Gambit Królowej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak zacząłem rozumieć szachy, mój syn akurat jest jednym z najbardziej zdolnych ludzi w swoim wieku, ma 7 lat i zrozumiałem, jak trenował ze swoim trenerem, że dokładnie szachy wymagają koncepcji nauki, która zawiera w sobie tak zwanych 5 elementów nieustannego rozwoju. I arcymistrzowie szachowi, jakbyście kiedyś pogadali z arcymistrzami szachowymi, jak się uczą, jak stają się lepsi, jak budują swój biznes albo jak budują siebie jako zawodników, to oni mają coś takiego, jak w pewnym kole wpływu fundament, ja to nazywam fundamentem rozwoju. I ten fundament rozwoju polega na tym, że istnieje 5 rzeczy, które ty i ja powinniśmy robić ciągle, żebyśmy byli niebywale skuteczni w tym, co robimy. I pierwszą z tych rzeczy, którą wytwarzają arcymistrzowie szachowi, jest tak zwana analiza partii. Analiza partii. Powiedzcie mi, czym jest dla was analiza partii? Dla ciebie. Co to znaczy w ogóle w biznesie, w tym, co ty robisz? Czym jest dla ciebie analiza partii?
To dla mnie jest tym generalnie, że patrzę z mojej perspektywy na zespół, co się dzieje i próbuję jakby wyczaić momenty, gdzie generalnie ludziom nie idzie, gdzie można by poprawić, no i udoskonalam to.
Okej, i patrzcie, i teraz to jest pierwsza rzecz, która jest niesamowicie ważna w ogóle w biznesie. Niesamowicie ważna. To jest w ogóle fundament wszystkiego. Analiza, każdy arcymistrz szachowy, jak na przykład mój syn, jak mam pierwsze zajęcia, ja przysłuchiwałem się temu, bo chciałem usłyszeć, jak on go uczy. I pierwszą rzeczą, którą uczy mojego syna, to mówi, za każdym razem, jak zrobisz jakiś ruch, za każdym razem, jak pójdziesz, nie wiem, przerzucamy to na biznes, pójdę do klienta, próbuję się dogadać z jakąś firmą, próbuję z kimś współdziałać, czy nie wiem, próbuję kogoś zdobyć do siebie, to fundamentem jest to, że powinienem wrócić po tym spotkaniu i przeanalizować, co w tym spotkaniu było dobre, a co w tym spotkaniu powinienem ulepszyć. Zgadza się? Tylko wiecie, jaki jest problem? Kto tak robi w biznesie?
Niewielu.
1% ludzi. I jak poznałem tego gościa, ja myślę, że to będzie też niesamowicie ciekawe. Ja nie powiem jego nazwiska od razu, ale wyjątkowe jest dla mnie to, że jak z nim gadałem, cały czas o trzy tematy wchodziły. Pierwsza rzecz, Uniwersytet Oxford, to jest pierwsza rzecz. Druga, spółki giełdowe i trzecia, służby specjalne. Nie? To jest w ogóle to jest niesamowita rzecz. Trzy rzeczy, ale za każdym razem jak patrzyłem na jego pracę, on ma genialną, olbrzymią firmę, zarządzał wielkimi spółkami w Polsce i za granicą. Za każdym razem jak patrzyłem na jego firmę i w jaki sposób on działa, jak pracuje na przykład ze mną, to było jakieś działanie, nie wiem, pozyskanie jakiegoś klienta, bądź próba pozyskania jakiegoś klienta i co się potem działo? Od razu analiza. Od razu analiza. I mu zadaję pytanie, dlaczego to robi. No bo wiadomo, że na logikę jest to dobre, nie? Wiadomo, że na logikę tak się powinno robić. A on mówi, Mateusz, bo nie stać mnie na to. I możecie sobie to zapisać, nie stać mnie na to, żebym tego nie robił. Podam przykład u siebie, żebyście wiedzieli, dlaczego to jest tak istotny fundament. Jakiś czas temu, kiedy wszedł ten cały COVID i była ta pandemia, w jeden dzień szkoleniowy, pamiętam jak dzisiaj szkoliłem Awiwę, w ten dzień poszła informacja o pełnym lockdownie. I w ten sam dzień spadło mi szkoleń za paręset tysięcy złotych do końca roku. Wszystkie korpo, bo ja szkoliłem głównie korpo, duże korpo w tym kraju. Jak ktoś mnie zna, to mniej więcej kojarzy. I w jeden dzień zostałem od razu spadek zleceń na cały rok z korpo, które miałem ułożone. I siadłem sobie pamiętam jak dzisiaj była przerwa na Awiwie, siadam i mówię, co się dzieje? Rozumiesz, to jest taki moment, że mówię, każdy z nas tak, co się dzieje? I wiecie, i to jest wyjątkowe. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, ja miałem wtedy, pracowałem już z tym gościem. I była taka sytuacja, że zacząłem sobie analizować, dobra, to Mateusz, co musisz zrobić, co się stanie, co się nie zmieni, jaka jest sytuacja. Wszedłem w online, no bo wiadomo jest, że wchodzimy w online. Zacząłem zanalizować partię. Na dzisiaj online generuje dla mnie więcej pieniędzy niż wtedy szkolenia stacjonarne. Rozumiecie, o co chodzi? Czyli popatrzcie, gdybym zrobił tak jak większość trenerów w Polsce, ja teraz mówię wprost do całej branży, jakkolwiek, i do wszystkich branży, które są, powiedział, dobra, przeczekajmy to i zobaczymy, jak będzie, może wróci. Rozumiesz, wy tak samo w fotowoltaice macie, nie? To rozmawialiśmy, coś się zmienia, przeczekajmy, zobaczmy, co będzie, nie? To wiecie, co się stanie? Nawet gdybyście teraz przeczekał, bo będziemy mieli żniwa, koniec, przez ten rok mamy żniwa, niesamowite, no to przeczekajmy, później przecież wiadomo, mogą zmienić i tak dalej. To jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić. Dlaczego? Nie chodzi o to, że ty masz robić analizę partii, czyli co będzie za rok, tylko chodzi o to, że robiąc analizę, być może trafisz na rzeczy, które, rozumiesz, sprawią, że za rok to ty będziesz w ogóle już największym kocurem w branży. Nie? I u mnie na przykład się to stało, to jest pierwsza rzecz. Arcymistrzowie szachowi, zobaczcie, w fundamencie biznesowym pierwszą rzecz, którą robią, to jest analiza partii. Analiza partii.
Dzisiaj gdziekolwiek, ja zatrudniam 5 osób w swojej firmie, nie jest dużo, ale zatrudniam 5 osób w swojej firmie. Za każdym razem, kiedy oni gdzieś dzwonią, za każdym razem, kiedy nie wiem, mamy kontakt z klientem, ja się z nimi zawsze spotykam w ciągu tygodnia, raz w tygodniu i zadaję im proste pytanie. Co mamy, czego nie mamy, co się zadziało, co było dobre, co warto byłoby wzmocnić, czego możemy szukać, w którym kierunku możemy pójść. I wiecie co, i co jest najlepsze? Za każdym razem z tego wychodzą jakieś notabene rzeczy. Co robi 99% ludzi? Nie robi tego. Pomimo tego, że wie, że powinno się takie rzeczy robić. Zgadza się? To jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą robią arcymistrzowie, co jest fundamentem w ogóle całego biznesu, to jest analiza pozycji. Analiza pozycji. Na czym polega analiza pozycji? I to jest rzecz, która jest niesamowicie istotna. W którym miejscu dzisiaj jesteś? Ja wiem, że to jest mega coachingowe. Ja nagrałem ostatnio taki film, podam tytuł prawdziwy, Rozwój gówno osobisty. Czyli wybaczcie mi za to słowo, ale na rozwój, który mówi, dobra, chcę być lepszy niż jestem. Moja świadomość jest, chcę być wspaniały i tak dalej. No okej, każdy chce być, ale pytanie, gdzie jesteś dzisiaj? Nie? To jest pierwsze pytanie, na przykład to jest kluczowe. Gdzie jesteś dzisiaj w swoich kompetencjach? Wiesz, gdzie jesteś dzisiaj w swoich kompetencjach? Ile dzisiaj zarabiasz pieniędzy? I to nie chodzi o to, wiesz, że masz zarabiać, nie wiem, 100 tysięcy, 10 tysięcy, 500 tysięcy, nie ma znaczenia. Ale co dzisiaj umiesz, jakie rzeczy dzisiaj w sobie masz, jakich masz znajomych obok siebie, kogo masz, który sprawia, że jesteś w miejscu, w którym jesteś. W latach 90., teraz powiem wam niesamowite badanie, w latach 90. odkryto w Parmie coś takiego jak neurony lustrzane. Ktoś z was słyszał o tym? Tak. Neurony lustrzane to jest Nagroda Nobla, ja już nie pamiętam z którego roku. Dzisiaj wielu ludzi podważa te badania, a ja wam powiem, że mogą sobie podważać służby specjalne od dawna, stosują te rzeczy i nie podważają tego. To oni niech sobie podważają. I te badania na czym polegają? W Parmie udowodniono, że jedną z kompetencji neuronów lustrzanych, ja powiem tylko o jednej. Jedną z kompetencji neuronów lustrzanych jest to, że my mamy między sobą połączenie. Czyli na przykład jest coś takiego w fizyce kwantowej, mamy połączenie. Moje neurony lustrzane, które mam w głowie, w mózgu czaszkowym, szukają połączenia do osób, z którymi przebywam. Czyli na czym to polega? Czy chcesz tego, czy nie? Nasza biologia polega na tym, że ja w tej chwili siedząc z wami, gdybyśmy przebywali dużo czasu ze sobą, nie musimy się lubić. Zrozumcie teraz, o co chodzi. Czyli to jest też ważne w rodzinie. Możesz kogoś nie lubić, możesz kogoś nawet mieć do niego problem, ale gdy przebywasz z nim dużo czasu, to moje neurony lustrzane dostosowują się do twoich neuronów lustrzanych i co zaczynają robić? Zaczynają się upodabniać. Na przykład kobiety pod względem biologicznym, jak na przykład, nie wiem, na akademiku mieszkają razem, w tym samym czasie mogą mieć okres, nie? Rozumiesz? Ja już nie mówię o facetów, nie? Że mieszkasz i w tym samym czasie masz ochotę na browara, nie? Ale to jest Ale nie brałbym to neuronów lustrzanych, po prostu jest to biologia, nie? To jest tyle. Ale rozumiesz, i teraz na czym to polega? Analiza pozycji polega na tym, że ludzie nie zdają sobie sprawy. Ja teraz powiem coś grubego, to się nagrywa, ale taka jest prawda. Widzisz, na to, co masz, na to, kim jesteś, na to, jak będziesz skuteczny, będzie niesamowicie ważne to, kogo dopuszczasz do swojego życia. I teraz chcę, żebyśmy odróżnili dwie rzeczy. Rozwój główno-osobisty, który mówi, miej ludzi sukcesu obok siebie, rozumiesz? Od tego miej ludzi, którzy mają cię czegoś nauczyć. Czy to jest zrozumiałe, co teraz powiedziałem? Dlaczego? Dlatego, że jest masa ludzi sukcesu, którzy nigdy nie osiągnęli sukcesu. Rozumiesz? Co to jest? Jaki jest problem dzisiaj jeździć samochodem, nie wiem, wartym 200-300 tysięcy? Jaki to jest problem? Ilu znacie? Nie jest, wiesz, ale teraz pytanie, kto kim jest, że rozumiesz, że jego na to stać. I teraz jest pytanie, jeżeli ja chcę się na przykład od ciebie nauczyć czegoś, to teraz ci zadaję pytanie, co ty umiesz takiego, czego mógłbyś mnie nauczyć? I teraz jeżeli ty masz coś, kim ja chcę być, to teraz co ja będę robił? Będę się starał być przy tobie jak najczęściej. Zgadza się? I teraz patrzcie, odróżnijcie te dwie rzeczy. Że teraz kluczem jest to, miej obok siebie ludzi, teraz patrz, realnie, co ty zrobiłeś? Co osiągnąłeś? Dlaczego? Bo twoje neurony lustrzane będą się adaptować, będą totalnie starały być się podobne do tej osoby, którą przebywasz. Dlatego mój syn, ja to znam, dlatego mój syn to jest niesamowite, ma obok siebie, na przykład mój kumpel ma hotel w Starachowicach, bo ja mieszkam obecnie w Starachowicach, i on, mój syn, przebywa z moimi kumplami. I ktoś mówi, ty, ale oni są dorośli. Nie, mój syn słucha. Oni mają dzieci i te dzieci nie narzekają, te dzieci nie przychodzą, nie mówią, że jest trudno. Mój syn nie dostanie ode mnie pieniędzy od tak, tylko musi coś zrobić. Rozumiesz, jak przychodzi do wujka, to wujek mu nie da od tak, tylko wujek co zrobi? Chodź mi coś pomóc zrobić, ma 7 lat. Rozumiesz, dlaczego tak jest? Dlatego, że mega ważna jest analiza pozycji. To, w którym miejscu jesteś, to teraz jest pytanie, dlaczego tutaj jesteś? W każdej firmie, wybaczcie mi, w każdej firmie jest ktoś najlepszy. Zgadza się? Kto jest u was najlepszy?
Norbi.
Podnieś rękę. Ja powiem ci teraz tak, jak ja bym był tutaj, stary, przebywałbym z tobą jak najczęściej. Rozumiesz, co teraz mówię? Jakbym jeszcze raz podnieść rękę, żeby nie było. Jak ja bym był w tej firmie, rozumiesz, przebywałbym jak najczęściej. Nie chodzi o to, rozumiesz, że ty masz mieć wartości te, co ja. Bo ja mogę sobie wierzyć biblijnie. To ja wierzę biblijnie. Ja nie jestem religijny. Wierzę bardzo biblijnie. Pismo Święte jest dla mnie ważne. Ja nie musisz brać ode mnie tego, ale być może między nami jest coś, co ja bym chciał zabrać od ciebie, a ty ode mnie. Więc co ja będę robił? Będę chciał się zaraz z nim przebywać. Czym jest analiza pozycji? Szukania w tym, w którym jesteś dzisiaj obecnie miejscu. Rozumiesz? Jeżeli chcesz zarabiać, nie wiem, 10 tysięcy miesięcznie, 20, ja to powtarzam cały czas. Jeżeli chcesz zarabiać 10 tysięcy, 20 tysięcy miesięcznie, a będziesz przebywał z ludźmi, sorry, naprawdę, którzy zarabiają po 3 tysiące, To nie będziesz zarabiał 20 tysięcy miesięcznie. Ja znam dzisiaj przykłady ludzi, którzy zarabiali po 20-30 tysięcy miesięcznie. To nie są jakieś mega duże pieniądze, ale zarabiali i w pewnym momencie zaczęli narzekać, bo coś się zmieniło i zaczęli przesiadywać z ludźmi, którzy podobnie jak oni narzekali, sorry, ale zarabiali 3,5-4 tysiące i zaczęli narzekać. I ja się pytam do kumpla, co się z tobą stało? Stary, oszukali mnie, zrobili tamto, tu jest, wiesz, stary, wszystko jest beznadziejne. Ja potem patrzę, okej, widzisz, zarazili cię. Dlaczego analiza pozycji? Zanalizuj, dlaczego jesteś w tym miejscu, w którym jesteś? Dlaczego narzekasz? Albo dlaczego ci nie wyszło w tym miesiącu? Dlaczego na przykład jest tak? Dlaczego, nie wiem, mogłeś coś mieć, albo dlaczego inaczej, albo dlaczego ci wyszło? Podam wam następny przykład analizy pozycji. Siedzę z kumplem, który robi mi marketing. I w pewnym momencie jest tak, że ja płacę około 4,5 tysiąca tygodniowo na marketing. W internet. 4,5 tysiąca. Jak on w trenera, który zatrudnia tylko 5 osób, jest to naprawdę dość dużo, nie? I płacę 4,5 tysiąca. I jest tydzień, słuchajcie, jest tydzień, w którym nie zarabiam nic. Czajcie? Nie zarabiam nic. Ale w tym całym tygodniu, kiedy nie zarobiłem nic, pojawiła się jedna rzecz. Mój marketingowiec wrzucił jedną rzecz, która spowodowała, że zarobiliśmy pieniądze w kanale, którym notabene wcześniej nie zarabialiśmy. I myśmy przy analizie pozycji zauważyli, to zrobiliśmy źle, bo próbowaliśmy nowych rzeczy, ale to nam wyszło. I teraz co się stało? W następnym tygodniu okazało się, że tą rzecz zostawiliśmy, tamto pozmienialiśmy i zarobiliśmy tyle pieniędzy, że to jest w ogóle szok. Ale dlaczego? Bo co zrobiliśmy? I teraz jest pytanie, czy ty analizujesz pozycję? To jest pierwsza rzecz, czy analizujesz pozycję. Co sprawiło, że masz dzisiaj najlepszy wynik? Nie? Co sprawiło, że na przykład dzisiaj nie masz dobrego wyniku? I teraz kluczem jest, jeżeli nie wiesz, jak analizować pozycję, masz tutaj szefów, masz tutaj kumpli, masz tutaj ludzi najlepszych i zadaj im pytanie, ty, dlaczego mi nie idzie? A on powinien z tobą usiąść i powiedzieć, dobra, to powiedz mi, co robisz. Powiedz mi, jak żyjesz, powiedz mi, jak działasz, nie? Przykład. Firma, dobra, bo to się nagrywa. Firma motoryzacyjna, potem możecie mnie spytać jaka. Dostaję informację, Mateusz, mamy 5 kobiet, mamy 40 tysięcy leadów i chcemy, żeby te 5 kobiet wydzwoniło 40 tysięcy leadów i jak znajdą kogoś chętnego, że ktoś będzie chętny na współpracę, to mają przekierować tych chętnych do prawdziwych sprzedawców. I ja mówię, okej, jak mi płacicie, to jak będę tam szkolił, ale mam tylko prośbę, chcę nie tylko ich wyszkolić z samego dzwonienia, tylko z takiego małego elementu, ja wtedy stworzyłem takie szkolenie The Bestseller Revolution i z tego The Bestseller Revolution 1/3 chcę, żeby oni przeszli. I czy się na to zgodzicie, bo ja bym chciał, żeby tak było. Mówię, okej, dobra. I robimy pewną analizę pozycji, zaczynamy się uczyć i dziewczyny w pół roku, 5 dziewczyn, to mam case, wiecie, ja mam go na, mogę się nim chwalić, mam, jak ktoś chce, to mogę go pokazać, 5 osób, generuje w pół roku, będąc kosztem dla firmy, generuje 16 milionów przychodu, 2,5 miliona zysku, na czysto, zysku. No bo przychód to wiecie, może być bardzo duży, liczy się zysk. 2,5 miliona zysku, mając być kosztem. I w pewnym momencie te dziewczyny są największą sensacją w firmie. I co się dzieje? Na pół roku mnie nie ma.
Przychodzi menadżer, który ma pilnować. Dziewczyny są świetne, zrobiły kawał dobrej roboty, świetne. Naprawdę genialnie dzwoniły wszystko. Pół roku mnie nie ma, dzwonią, Mateusz, zepsuły się. A ja mówię, że jak? No zepsuły się, nie wiem, co się dzieje. Zepsuły się. Ja wpadam i pierwszą rzeczą analiza pozycji. Co robisz pierwszą rzecz, jak na przykład dziewczyny pracują na telefonie? Jaka jest pierwsza rzecz, którą badasz w ramach analizy potrzeb, dlaczego mogłyby się zepsuć i już tak nie sprzedawać? Czy wpadniemy na to? Najprostsza rzecz. Pierwszą rzeczą, którą badasz, która może sprawić, że spadła im sprzedaż, jest jaka?
Rutyna.
Okej, jest w tym dużo, ale jeszcze?
Samopoczucie ogólne, zachowanie.
Patrzcie, wszyscy szukamy rzeczy, które są zarąbiste dookoła tak zwanego rozwoju głównoosobistego. Pierwsza biznesowa rzecz.
Co robią na co dzień?
Nie, no dokładnie.
Jak pracują?
Bingo, ile telefonów wykonali? Pierwszą rzecz, o którą wchodzę, bo oni mówią, Mateusz, odsłuchy, nie? Ja mówię, okej. Pierwsza rzecz, wchodzę i mówię, ile zrobiłaś telefonów? Ile robisz dziennie telefonów? A on mówi, wiesz, bo to teraz takie rozmowy, mówi, no na pewno z 30-40 robię. Okej, wykaz. Proszę o wykaz. I teraz jak dziewczyny dostały ode mnie przykaz 60 telefonów, 60 telefonów, 60 telefonów, bo tylko na telefonach, 60 telefonów, z 60 telefonami ich zostawiałem. Zgadnijcie, jak potem się pytam, ile telefonów. I oni mówią, z 30-40 na bank robię. Sprawdzam. 13, 12, 12, 15, 11. Ja mówię, ale że co? Rozumiecie to, co teraz mówię? I ja mówię, wiecie dlaczego wam spadła sprzedaż przynajmniej, rozumiesz, te czterokrotnie? Z samego faktu, że co się stało? Że jest czterokrotnie mniej aktywności. Analiza pozycji. Ktoś mi mówi, Mateusz, nie działa. A ile odwiedziłeś klientów? Do ilu zadzwoniłeś? Jak byłem zawodowym sportowcem i jeszcze byłem, ja zaczynałem bardzo późno grać w siatkówkę, 18 lat miałem. Grałem wcześniej oczywiście w gimnazjum, ale 18 lat, że tak w miarę zawodowo. I teraz była sytuacja taka, że jak byłem w czwartej lidze, to trenowałem u mnie trenowano się 3 razy w tygodniu, ja trenowałem 2 razy dziennie. Przychodziłem na swój trening, rozumiesz, i dla dziewczyn. Wiesz dlaczego? Bo dziewczyny mają najbardziej kąśliwą zagrywkę. Jak ktoś grał kiedyś w siatkówkę, to wiecie, że dziewczyny mają najbardziej kąśliwą zagrywkę. Przychodziłem też do dziewczyn trenować. Trenowałem 2 razy dziennie. I potem się ludzie dziwili, Mateusz, dlaczego awansowałeś z czwartej ligi do trzeciej, z trzeciej do drugiej, z drugiej do pierwszej, zostałeś mistrzem Polski, a potem piąty na Mistrzostwach Europy. Ja mówię, byłem zdolniejszy? Nie, pracowałem 3 razy więcej niż oni. Rozumiesz, o co chodzi? I teraz pod kątem naukowym chcę, żebyśmy to w końcu zrozumieli. Nic ci nie da, te wszystkie teorie, sam ich uczyłem, chcę, żebyście o tym wiedzieli. Sam ich uczyłem, sam o nich mówiłem. Wiecie, musisz siebie, zaraz będziemy mówić, musisz w siebie wierzyć, to jest na bank. Ale pierwsza rzecz, nie oszukasz w analizie pozycji jednej rzeczy. Twojego czasu poświęconego na realnym kontakcie z klientem.
Po prostu nie oszukasz. Ja przychodzę do mojego zespołu i ja mówię, nie obchodzi mnie, czy ty umiesz dzwonić, czy ty umiesz sprzedawać, nie obchodzi mnie. Masz wykonać 40-50 telefonów. Dostajesz ode mnie skrypt i masz dzwonić przez 40. Ale Mateusz, dlaczego? Masz go umieć na pamięć. Ale nie działa. Odsłuchuję. Nie dzwonisz jak ze skryptu. No ale skrypt to skrypt. Ja mówię, nie. A ja mówię, ja ci płacę? Płacę. Masz skrypt? Mam. Masz się go nauczyć? Masz. Masz wykonać tyle telefonów? Masz. Wykonuję telefonów, wykona... Ty, działa. Ja mówię, cud! Ja mówię, stary, to jest jak w Biblii, rozumiesz? Mówię, nie działa, no nie działa, nogi nie mam. Mam nogę. Ty, już mam nogę. Mówię, cud! Ja mówię, ty, no ale mówię tak, to powiedz mi, no wiesz, no bo ja to mówię, ty, ale ja ci to o tym mówiłem. No tak, ale teraz to dopiero zrobiłam. Rozumiecie, o co mi chodzi? I teraz patrzcie, co się dzieje. Nauczył się ktoś skryptu na pamięć. Mija miesiąc, ja przychodzę, oni nie gadają już ze skryptu. Ale gadają równie dobrze. Wiesz dlaczego? Bo już nie muszą. Bo skrypt jest fundamentem. To jest pierwsza zasada oksfordzka. Macie się uczyć na pamięć. Ja to przychodzę po to, żeby cię do tego sprowokować. Jak masz jakieś argumenty na temat foto, na temat twojego produktu, masz znać na pamięć, dlaczego to jest ten produkt, co on sobie ma, dlaczego jest tamto, jak wygląda skrypt. Naucz się go na pamięć. Dlaczego? Nie po to, żebyś gadał skryptem, tylko po to, że jak się nauczysz na pamięć, to nasz mózg pamięta, i zaraz o tym powiem, nasz mózg to pamięta i potem dopiero może improwizować. Podam wam teraz przykład. Jest jeden wierszyk, który nie mówiliście od 20 paru lat, niektórzy dłużej,
Ja się go pamiętam.
który znacie na pamięć i go jak teraz wam go przypomnę, to będziecie go mówić. I wcale nie jest oczywiste. Kto ty jesteś?
Orlek mały.
Jaki znak twój?
<laughs> Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. A to już widzę, że już ten, ale jest blisko, jest blisko. Patrz, ale rozumiesz, o co mi teraz chodzi? Mózg ma niesamowitą rzecz, to sobie teraz zapiszcie. Mózg może używać tylko rzeczy wtedy, kiedy je zapamiętał. I teraz pokażę wam, dlaczego tak jest. W mózg, i to jest klucz, uczcie się skryptów. Ja wiem, że wam będą tłumaczyć, skrypty są beznadziejne. One są beznadziejne, kiedy są skryptami call centerowymi bądź skryptami akwizycyjnymi. Ale skrypty są po to, żebyśmy byli lepsi. Na czym to polega? Popatrzcie. Napiszę sobie, że to jest mózg, wybaczcie mi, bo nie umiem rysować. Ile waży ludzki mózg?
1,5 do 2 kg.
Chyba twój. Patrz. Ale dlaczego śmiejemy?
No właśnie.
Patrz, pierwsza zasada. Chcę wam pokazać, jak funkcjonuje ludzki mózg, dlaczego my się pewnych rzeczy uczymy. Jak wam powiedziałem, jak chcę was dzisiaj czegoś nauczyć. Mózg waży 1,5 kilograma. Miał rację, ale przez to, że stoję na scenie i powiedziałem, chyba twój. Czy ja skłamałem?
Nie wiem, chyba twój.
Nie. No mam nadzieję.
Mój też.
No.
Chyba twój też.
<laughs> No.
Rozumiesz? Ale kiedy nie znasz odpowiedzi, czyli nie masz, wiesz, nie znasz na pamięć odpowiedzi, nie wiesz, jaki jest fakt, to uznałeś, że prawdopodobnie on co zrobił? Się pomylił. I teraz patrzcie, dlaczego tak jest istotne. My idziemy do klientów i ci klienci mają jakąś wiedzę. I teraz tak, oni mogą mieć beznadziejną wiedzę, ale uznawać ją za fakty, albo mogą nie mieć wiedzy i wszystko, co im powiesz, oni uznają jako co? Jako fakt. I teraz my mamy odpowiedzialność, żeby dawać ludziom rzeczy, które są prawdziwe i co jest istotne, deponować i odrzucać te wszystkie syfy, które oni dostali, które nie są prawdziwe. I teraz dlaczego tak jest? Mózg waży 1,5 kg, około. I teraz główną funkcją mózgu, za co odpowiada mózg?
Za przetrwanie.
Za myślenie. Oglądałeś moje filmy?
Nie.
Okej, no to dobrze. To się na razie nie odzywam, za dużo wiesz.
Dobra.
<laughs> To jest myślenie. Najpierw zrobimy myślenie. Mózg odpowiada za myślenie. To znaczy wszystko, co robimy, za to odpowiada mózg. I teraz popatrzcie, pierwszą zasadą mózgu jest przetrwanie. Czyli mózg chce przetrwać. To jest jego pierwsza zasada. I teraz patrzcie, co się dzieje. Jak mózg, żeby przetrwać, on musi kumulować energię, czy on powinien zużywać? Kumulować. I teraz popatrzcie, co się dzieje. To jest mega. Mózg, który myśli, spala około 20% dziennych kalorii. 20% dziennych kalorii jest spalane przez mózg, który myśli, który się skupia na łączeniu kropek. Czyli on co robi z kaloria jest energią, czyli co robi z energią? Spala, zużywa. Więc dla niego za każdym razem, kiedy mózg myśli, to zaprzecza swojej najważniejszej funkcji, czyli czemu?
Mhm.
Przetrwaniu, więc mózg czego nie chce robić?
Myślę.
Chce myśleć. I teraz popatrzcie. Jeżeli się nie nauczysz na pamięć, ja uczę to mojego syna. Mój syn, grając w szachy, zna z 12 różnego rodzaju debiutów szachowych, wyjść. Z 12-13 ruchów do przodu. Na pamięć. I teraz jak on gra na mistrzostwach, zagrał teraz na mistrzostwach Polski, 5 miesięcy się uczy. Wczoraj wygrał w mistrzostwa województwa. I teraz, i wiesz, i on wychodzi i on mówi, tato, ja mówię, ja już w debiucie wiesz, w debiucie już wygrałem. On mówi, ja przyszedłem, wiecie, rozkładał na pamięć pewne rzeczy, bo wiedział w debiucie, ja już wygrałem w debiucie. Ja mówię, synu, dlaczego wygrał w debiucie? Bo co miał?
Zapamiętałem.
Był lepiej, co zrobił? Co lepiej? Przygotowany. Rozumiesz, że jak idziesz, jesteś przygotowany dobrze, tego się nauczymy, jak jesteś przygotowany dobrze, to ty na starcie wygrywasz z handlowcami z innych firm. Oni nie są przygotowani dobrze. Wiecie, to jest niesamowite. Ja jeżdżę po handlowcach, w szkole około 3000 ludzi miesięcznie. Na webinarach, na innych spotkaniach i tak dalej. I za każdym razem widzę, nie są przygotowani dobrze, bo się skupiają na pierdołach. Skupiają się na otoczce, na tym wszystkich, wiecie, wszystkich bajerach i tak dalej, i tak dalej. Nie. Przygotowanie to jest nauczenie się na pamięć fundamentów, które masz. Mój syn się nauczył fundamentów i on teraz startuje, wiesz, przychodzi, startuje do kogoś, jak ktoś nie zna początku i nie zna fundamentów, nie jest też przygotowany, to nie ma szans z moim synem.
No nie ma bata we wsi. Przyjdzie i ogra każdego. Tak samo jest tutaj. Dlaczego? Bo mózg nie chce myśleć. I teraz patrzcie, co się dzieje. Jeżeli dostałeś skrypt, dostałeś jakieś szkolenie. Dlaczego szkolenia nie działają? To zaraz wam powiem. Szkolenia nie działają, bo ludzie przychodzą do szkolenia i mówią, ty, zarąbiste było, ale genialne rzeczy gość mówił, nie? Naprawdę dobry sprzedawca z tego trenera. I on potem przychodzi i co robi? Po 72 godzinach nie pamiętasz prawie nic. Dlaczego? Bo mózg co zrobił? Odrzuca to, bo żeby jakby musiał się nad tym skupić, to co by robił? Spalał energię. Aby spalał energię, to znaczy, że zaprzecza czemu? Przetrwaniu. Więc pierwsza zasada, musisz zmusić mózg do nauki. To jest rzecz, która jest niesamowita. Musisz zmusić mózg do nauki. Jak idziesz na trening, powiedz mi tak jedną rzecz. Jak byłeś kiedyś na siłowni, nie wiem, czy jak ktoś byliście, nie? Ale jak ktoś był, gdziekolwiek, jak cokolwiek uprawiałeś. I idziesz, czy miałeś kiedyś tak, że musiałeś się zmusić do czegoś? Na przykład jak jeździłeś w trasę, to wiemy, że tu jesteśmy sprzedawcami z krwi i kości, wszyscy. Zmuszałeś się kiedyś o 3:00 w nocy, żeby wstać i jechać? Albo zmusiłeś się dzisiaj, żeby tutaj być po wczorajszym projekcie bania? Widzę po pani, że tak. Pani...
Ja nie.
Nie, a, okej. Rozumiem, to pani za kolegów mówi, okej. Ale rozumiecie, o co mi chodzi?